Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj, jak co sobota, jakaś lektura dla Was. Dzisiaj taka książka, która już ma swoją historię. Została wydana w Polsce w 2006 roku. Nazywa się Kryzys sumienia, a jej autorem jest Raymond Franz, były członek ciała kierowniczego Świadków Jehowy. Tak ta książka wygląda. Chyba innego tłumaczenia czy innego wydania w Polsce nie ma. Książka, którą przeczytałem tak mniej więcej chyba w 80%, całości nie czytałem, bo mnie te zawiłości takie powiedzmy ważne dla Świadków Jehowy nie interesowały. Czyli powiedzmy te wszystkie dowody tego, że strażnica się myli. Zresztą skądinąd muszę powiedzieć, że mnie zawsze zastanawiało to, jak ważne dla Świadków Jehowy jest to, by wykazać, że strażnica się myli. I wydaje mi się, że dla mnie po prostu jako dla człowieka, który nigdy nie był Świadkiem Jehowy, no nie jest to w takim, można powiedzieć, nie jest to jakby oczywiste jest to, że ludzie nie są nieomylni, no po prostu. I myślę sobie, że dla wielu ewangelicznych chrześcijan jakby nie wywołuje to kryzysu wiary, by stwierdzić, że no nie wiem, jakiś pastor się pomylił albo coś tam w kazaniu powiedział nie tak. Oczywiście jest pewien poziom taki, na którym my oczekujemy tego, że nasz Kościół się nie myli. Są pewne oczywiste doktryny czy dogmaty wręcz, które uważamy, że są po prostu, muszą być biblijne. I gdyby wobec tych dogmatów pojawiła się jakaś poważna wątpliwość czy zastrzeżenie, to w tym momencie rzeczywiście myślę, że mielibyśmy poważny orzech do zgryzienia. Na szczęście takie dogmaty czy doktryny to są rzeczy, no, które gdzieś omawiamy, czy to w seminarium, czy no, każde pokolenie tak naprawdę gdzieś przywódców w każdym ewangelicznym kościele, czy nawet szerzej chrześcijańskim sobie te rzeczy gdzieś przyswaja, omawia w jakimś tam ogniu apologetycznym każdego pokolenia, w zwarciu z duchem czasów te kwestie są poruszane. Więc generalnie myślę sobie, że raczej czujemy się bezpieczni co do właśnie pewnych doktryn, które po prostu mamy w chrześcijaństwie. Ja się przynajmniej czuję bezpieczny. Natomiast jest to ciekawe, dla mnie ta książka jest ciekawym świadectwem tego, że właśnie no, mamy człowieka, który jakby był postrzegany jako nieomylny, mamy człowieka, który był w tym samym, można powiedzieć, rdzeniu natchnionym, właśnie ciało kierownicze Świadków Jehowy, to ten sługa wierny i prawdziwy, który daje pokarm tam we właściwym czasie i tak dalej. To dla tych wszystkich, którzy gdzieś kiedyś ze świadkami się zetknęli i rozmawiali. To mityczne ciało, prawda, takie święte kolegium na Brooklynie, które właśnie podaje to wszystko w taki szczególnie namaszczony sposób. No i człowiek tam trafił, no i się okazało, że to jest generalnie lipa, tak mówiąc wprost, że to tak nie działa, że to są ludzie z ograniczeniami, że to są ludzie niedouczeni, że to są ludzie wątpiący, że to są ludzie, którzy trzymają fason, bo po prostu trzeba trzymać fason.
I w tym wszystkim ten człowiek po prostu jakby no, można powiedzieć, w tym wszystkim ten człowiek stracił wiarę. Oczywiście nie do końca stracił wiarę, bo jakoś tą wiarę gdzieś tam ma jakąś. Tu może jako ewangeliczni chrześcijanie byśmy chcieli powiedzieć, że on jest ewangelicznie wierzącym. Moim zdaniem nie jest. Jest może gdzieś blisko, ale no w najlepszym przypadku jest na jakimś marginesie ewangelicznego chrześcijaństwa, gdzieś tam na obrzeżach. Natomiast generalnie no, chłop nie stracił wiary w ogóle, w sensie w Boga nie stracił. Czy on jest nawrócony, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Natomiast też myślę sobie, że w takiej sytuacji człowieka, który tak dużo przeszedł w życiu i gdzieś tyle różnych przemian poważnych w życiu musiał przejść, myślę, że może Pan Bóg też w jakiś szczególny sposób do takich ludzi gdzieś tam dociera w odpowiednim momencie. Nie chcę go oceniać do końca, chociaż no moim zdaniem na podstawie tego, co nam jest dane, to raczej to nie jest człowiek z nas. Natomiast taki wniosek chyba najprostszy, najoczywistszy, który ja wyciągam dla siebie z tej książki, to jest taki, że jak się na człowieka wsadzi zbyt wielki bagaż autorytetu, to ten człowiek po prostu nie jest w stanie tego ponieść. I dlatego nie jestem rzymskim katolikiem, dlatego nie jestem świadkiem Jehowy, dlatego nie wierzę w jakichś natchnionych proroków, jakichś nieomylnych apostołów, bo to po prostu to nie działa. No mówiąc tak najuczciwiej w świecie, to po prostu nie działa. Wierzę w jedno natchnione słowo, które jest trudne do poznania, chociaż przez wieki poznawalne. Wierzę w to, że Kościół jest prowadzony przez Ducha Świętego, nie w sposób nieomylny, ale jednak w sposób spolegliwy, że rzeczywiście jesteśmy w stanie do właściwych wniosków dojść, że trzeba szanować też dziedzictwo pokoleń, które było przed nami, że jak ktoś spróbuje Kościół na nowo wymyśleć w ciągu jednego pokolenia, to musi dojść do głupoty. Jest to zarozumialstwo, jest to po prostu absurd, jest to fikcja, pycha. Nie wyjdzie to po prostu. Nie ma takiego geniusza, który by się mógł od wszystkiego odciąć. Czym innym jest reformacja, czyli czym innym jest zreformowanie pewnych aspektów. Zwracam uwagę na to, że reformacja była ruchem, który nie odciął się od całości Kościoła, ale zaczęło się tak naprawdę od autorytetu papieskiego, potem poszło trochę w eklezjologię, potem poszło trochę w soteriologię, czyli naukę o zbawieniu, w zasadzie chrystologię nie poszło, chrystologia jest taka sama, nauka o Bogu jest taka sama, no sakramenty oczywiście trochę też musiało pójść, ale generalnie rzecz biorąc to była reforma, czyli to była przemiana części i myślę sobie, że to jest czymś bardzo ważnym. Nie wierzę i zachęcam was, nie wierzcie ludziom, którzy wszystko odrzucają, bo albo są szaleni, albo głupi.
I tyle. Kościół trwa. Oczywiście mamy prawo dyskutować nad różnymi rzeczami. Natomiast jeśli ktoś po prostu myśli, że on wszystko ogarnie, bo on jest taki super i ma relację z Bogiem i dlatego wszystko ogarnie sam, to po prostu jest albo głupi, albo szalony. I ta książka Kryzys sumienia o tym mówi, że nie da się takiego ciężaru unieść samemu, dlatego mamy Kościół, dlatego mamy braci, dlatego mamy pokolenia, dlatego mamy książki. Tu pokażę, o, proszę bardzo, to są książki. I to wszystko po coś jest. To wszystko jest właśnie dlatego, żebyśmy nie wymyślali wszystkiego sami, bo się nie da wymyśleć po prostu. Nie da się wymyśleć. I o tym ta książka mówi. Panie, dziękujemy Ci za to, że mamy właśnie obłok świadków, tych współwierzących wokół nas. Daj nam mądrość, aby pokornie właśnie korzystać z tego, jak ich prowadziłeś, a jednocześnie daj nam też mądrość do tego, by samemu odkrywać, samemu poznawać, samemu się przekonywać i samemu służyć Tobie. O to Cię, Panie, proszę, bądź tym wszystkim uwielbiony. Z Bogiem i do zobaczenia.